Witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku na YouTubie. Dzisiaj postaram się szybko, ale przede wszystkim konkretnie opowiedzieć Wam o kilkunastu, bo chyba tyle udało mi się zebrać, trików na to, jak pozować, aby lepiej wyglądać na zdjęciach, które później wrzucacie na swoje social media. Jak już obejrzycie ten film, to zróbcie proszę jakieś zdjęcia z zastosowaniem tych trików i wyślijcie je do mnie w wiadomości prywatnej na Instagramie, także bardzo Was zapraszam. Część tych trików możecie znać, ale myślę, że część na pewno Was zaskoczy. Ale nie przedłużając, zaczynamy z pierwszym trikiem.
Please don't let me down.
Pierwszy trik dotyczy tego, w jaki sposób siedzieć, aby wyglądać korzystnie. Często jest tak, że siedzimy sobie na jakiejś ławeczce, czy w restauracji chociażby, czy w kawiarni może bardziej i mamy nogę na nogę i nogi są ściśnięte, w jakiś sposób taki napięte, udo się troszeczkę nam poszerza, ponieważ są po prostu, jest to dość ciasne ustawienie nóg. I ja Wam sugeruję i polecam, żeby tak nogę delikatnie nawet unieść, yy, unieść i tak trzymać delikatnie uniesioną, wyciągnąć palce stóp, wtedy ona nie będzie tak jakby rozpłaszczona na tej drugiej nodze, będzie ładnie wyciągnięta, plus jeszcze te palce, możecie unieść palce drugiej nogi i wtedy nam się nie dość, że wysmuklą nogi, e, no to jeszcze wyciągną, no i może nawet napną. Kolejna seria trików dotyczy tego, jak pozować w pozycji stojącej. Często też mamy takie zdjęcia i zastanawiamy się, co zrobić, aby wyglądać po prostu korzystniej. Tak, zacznijmy od nóg. Co zrobić, żeby nasze nogi wydawały się dłuższe na zdjęciu? Po pierwsze, próbujcie czasami po prostu stanąć na palcach. Ja często e, to robię. E, zobaczcie, nie w każdych butach to będzie wyglądać dobrze, ale zawsze delikatnie uniesienie się, szczególnie jeżeli macie płaskie buty, bo obcasy już to nam naturalnie robią, ale na płaskich butach delikatnie stanąć sobie do zdjęcia na palcach i już nogi wydają się być dłuższe. Kolejny sposób na długie nogi to jest sposób tak naprawdę ze ścianek. Na pewno wszyscy oglądamy Pudelka, <laughs> ale jeżeli nam się zdarzyło kiedykolwiek to zrobić i widzieliśmy gwiazdy, które stają na tle ścianek, to zwróćcie uwagę, że one bardzo często ustawiają nogę. Kobiety, które pozują do zdjęcia, ustawiają nogę właśnie w ten sposób, ponieważ takie wysunięcie nogi do przodu też może pozostać na palcach, również optycznie nam wyciąga i wydłuża te nogi. Jeszcze kolejna rzecz, którą możecie zrobić, to poproście osobę, która Was fotografuje, na przykład telefonem, aby sfotografowała Was delikatnie od dołu. Wtedy również perspektywa jest taka, że Wasza sylwetka delikatnie się wyciąga versus sytuacja, który, w której jesteście fotografowani od góry. Kolejny trik to jest na naszą talię. Każda kobieta chce mieć piękną talię, szczególnie na zdjęciach. Co zrobić, żeby ją mieć? Przede wszystkim nie stajemy w ten sposób, czyli ręce blisko, blisko brzucha, oczy w ten sposób.
Raczej starajmy się stworzyć przestrzeń, delikatnie ugiąć łokcie, delikatnie ugiąć łokcie, rozszerzyć. To nam też daje taki ładny kształt geometryczny łokcie, to się też ładnie, ładnie komponuje na zdjęciach. No i właśnie pojawia się ta przestrzeń, która daje nam talię, czyli nie stajemy tak, zawsze delikatnie ręce ugięte. Kolejna, kolejna rada dla Was, myślę, że wielu z na, wiele z nas ma z tym problem, mianowicie, że jesteśmy po prostu zgarbione przez to, że pozycja nasza ciała najczęściej jest siedząca, to też na zdjęciach gdzieś tam odruchowo to ciało jest troszkę wyluzowane i siedzimy zgarbione, ale proszę nie róbmy tego. Starajcie się zawsze wypinać pierś do przodu, prostować ciała, jeżeli jesteście fotografowane. Zobaczcie, że to robi bardzo dużą różnicę na zdjęciu, a do tego wszystkiego barki w dół, dlatego że też często w napięciu podnosimy barki do góry, jest to taki, to jest właśnie lekka oznaka napięcia, stresu, starajmy się opuścić barki w dół. Kolejna metoda na trochę smuklejszy wygląd i trochę ciekawsze zdjęcie jest takie, że standardowo oczywiście fotografujemy się na wprost, ale często, i to też jest taki efekt, myślę, że ścianek, na których stoją celebryci, fotografowanie się w ten sposób. Czyli też nam, jeżeli mamy fajny profil i chcemy wysmuklić swoją buzię, to odwracamy się tyłem do kamery, delikatnie odchylamy ramię do tyłu, żeby też nie było takie splash, takie ściśnięte. I oczywiście łopatka, ramię w dół i delikatnie pozujemy, włosy mogą być z tyłu, to też jest taki korzystny, bardzo korzystne ustawienie. Kolejna moja rada, zobaczcie, ubrałam się w czarny sweter, bo chcę Wam pokazać, że ja osobiście sugeruję zawsze, żeby unikać ciemnych kolorów, szczególnie no jeżeli mamy już na twarzy trochę zmarszczek, trochę cieni pod oczami. Zawsze, zawsze swoim modelkom też polecam, żeby zakładać kolory jasne. Szczególnie jeżeli to robimy w plenerze, ale nie tylko. Kolor jasny rozświetla buzię, także tą dolną część. Światło się od, od jasnych kolorów odbija i po prostu wyglądamy promienniej. Oczywiście, jeżeli lubicie ciemny kolor, dobrze Wam w czerni, to absolutnie nie odradzam. Po prostu jeżeli zastanawiacie się, czy, czy jaki kolor, jakie odcienie są lepsze, to zawsze będę, ja osobiście zawsze będę sugerować bardzo jasne kolory przy twarzy. Po prostu uważam, że na zdjęciach wygląda się wtedy e, korzystniej. Kolejna moja rada to już jest taka bardziej na portrety. E, starajcie się wykorzystywać dłonie do waszych portretów. Obecność dłoni na zdjęciach e, daje takie poczucie intymności troszeczkę większe, a także wzbudza zaufanie. E, zatem możecie sobie, tak jak ja teraz, e, gdzieś tą rękę e, oprzeć i też nie chodzi o to, żeby opierać się mm, całą, całą siłą, tylko niech ta dłoń delikatnie muska naszą brodę albo policzek.
To wtedy będziecie po prostu naj, najciekawiej wyglądać. Możecie sobie użyć także dwóch dłoni i troszeczkę się bawić z obecnością dłoni w kadrze. Kolejny trik jest na zniwelowanie drugiego podbródka. No tutaj rada prosta, chodzi o to, żeby mieć, pamiętać o tym ułożeniu, czyli nie cofamy brody do, do tyłu na zdjęciach, czasami przestajemy się kontrolować. Raczej wyciągamy brodę do przodu. Oczywiście nic nie robimy w sposób taki skrajny i ekstremalny, bo to będzie naturalne. Chodzi o taki subtelny ruch uniesienia i wyciągnięcia brody do przodu. Jeszcze jeden trik na, na zaznaczenie talii. Myślę, że dosyć klasyczne ustawienie, ale też fajnie, jak czasami złapiemy się z boku. Tu też wtedy podkreślamy tą naszą talię, czyli nie stajemy w ten sposób. Jedna ręka może być delikatnie uchylona, a druga złapana w biodrze. No dobrze, dobrnęliśmy do końca. Jestem ciekawa, czy któryś z tych trików był dla Was nowy, czy któryś czasami stosujecie, a może macie jakieś swoje inne metody na to, żeby wychodzi, wyglądać korzystnie na zdjęciach. Napiszcie mi w komentarzu albo napiszcie mi na Instagramie. Jestem ciekawa Waszych wrażeń. Wyślijcie mi też Wasze zdjęcia, w których testujecie te triki właśnie w prywatnych wiadomościach na Instagramie. Bardzo was, bardzo Wam dziękuję za Wasz czas. Subskrybujcie mój kanał i e, oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!